Przykład ja, ogry, ogryzek.
Klocka pielusze ma. Co tu jeszcze ma?
A daj mi mu smoka, smoczka.
Smoczka dajemy tylko jak płacze, wiesz, żeby się nie przyzwyczaił za bardzo. O, na przykład takie coś ma.
A, to to.
Zobacz.
O, tak jak pamiętasz, jak z tobą było ze smoczkiem, dzidziuśku?
Gdzie to jest?
No, ale to było super.
Co było?
No, z jej smoczkiem i później z oduczaniem.
No, przecież on miał z trzy lata ze smoczkiem jeszcze.
Nie, trzy nie.
A, widzisz?
No to dwa z groszem.
No.
Dlatego właśnie nie chcę dawać Erykowi smoczka, żeby potem się nie...
Ale była takim głuptaskiem, na szczęście, że powiedzieliśmy jej, że jak się zniszczy, że to jest ostatni,
Że to jest ostatni smoczek, że już nie ma takich smoczków.
I uwierzyłaś!
że, że nie ma smoczków, nie, że nie ma smoczków już, że to jak się rozwali, to koniec. No i w nocy ucie- wycięliśmy dziurę w nim, nie?
O,
No.
<laughs> A ona nie wiedziała, że przecież można kupić następny, nie?
yy, Maksiu, da, dasz tą pieluszkę? Tu jest, tu jest, tu jest.
Ale powiem wam, że to jest dowód na to, że rodzice często boją się
Tu, tu, tu. Tą pieluszkę sobie.
A on żygnął, czy
bardziej niż dzieci.
No tak.
Odbiło mu się, wiesz, ulało, to się mówi, że mu się ulało.
Bo nam się wydawało, że ona z tego smoczka nie zrezygnuje nigdy, nie? I tak odkładaliśmy, odkładaliśmy.
No.
O, to ma jeszcze coś takiego.
No.
Obyło się bez żadnych tych problemów.
Spodnie sobie zafaflunił.
Popatrz.
Położymy się, myszko? Nie, nie. Nie, nie, nie.
Ale patrz, jak ma fajnie robisz bziuśki, robisz bziuśki.
Ojajaj.
Daj łapki, daj. No daj, podniesiemy się.
Znowu się popluł.
No, widzisz? Takie dziecko tak ma. Ulał.
To jest małe dziecko, to też tak robi.